No i teraz kolejne okrążenie. Tutaj w tym okrążeniu mieliśmy osiem grup zakończonych u góry jednym przeciągnięciem, a więc tutaj mam osiem grup po trzy słupki przerobione razem i osiem oczek łańcuszka, czyli razem szesnaście oczek. A teraz taką sekwencję dwóch grup po trzy słupki, ale te grupy przerobione są razem, ale z kolei większe łuki rozdzielające w formie trzech oczek łańcuszka. W ten sposób rośnie liczba oczek w tym okrążeniu. A więc jedziemy. A więc teraz zawiązuję tutaj o pętelkę i zamocowuję w dowolnym przejściu w oczku łańcuszka stanowiącym przejście pomiędzy grupami. Tutaj dociskam pętelkę, przeciągam i w ten sposób mam już zamocowane to oczko i teraz będę przerabiać o wychodzące dwie grupy po trzy słupki przerobione razem. W pierwszym na początku przerabiam dwa oczka łańcuszka, bo jestem na początku okrążenia, to jest równoważnik tego pierwszego słupka z serii. Teraz tutaj robię drugi taki słupek przerobiony do połowy, trzeci taki słupek, ale poczekajcie, jeszcze nie domykam tej grupy, bo w tym tutaj kolejnym łuku przerabiam jeszcze czwarty słupek, one są rozdzielone. Piąty słupek przerobiony do połowy, szósty słupek przerobiony do połowy i od połowy, mając te oczka razem, dobieram nitkę i przeciągam, przeciągam, przeciągam i o, to jest powstała moja pierwsza grupa. W zasadzie to są dwie grupy po trzy słupki przerobione razem. One są rozstawione, ale w zasadzie to jest grupa sześciu słupków przerobionych razem, tylko że rozkraczona tak na dwóch sąsiednich łukach. I teraz trzy oczka łańcuszka, które stanowią przejście i przeskakuję do przerabiania kolejnego takiego elementu.